Jak wiemy, policja jest wysyłana do pomocy na granicy. Bartosz Lewandowski zapytał się pana ministra Tomasza Siemoniaka. Czy to prawda, że na forach policyjnych trwa potężne oburzenie, bo oddziały prewencji zabezpieczające granice mają obowiązek zdawania broni służbowej do skrzyni, jak przy zabezpieczeniu zwykłych zgromadzeń, a pojazdy z bronią znajdują się kilka kilometrów od granicy? Taki rozkaz podobno otrzymali wczoraj i nie był to pierwszy raz. Czy to prawda? Jeśli to prawda, to czy śmierć polskiego żołnierza i obrazki z granicy nic was nie nauczyły? No i tu zdjęcia, że policja faktycznie na granicy nie ma broni. A tu co się dzieje na forach policyjnych? Osobiście bym odmówił wejścia na pasek graniczny. Panie i panowie, nasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. Polecenia są takie: kierowcy, dowódcy drużyn posiadają broń, reszta depozyt. Szkoda, że pozwalają się tak traktować. Lub że też tam liście zielone nie lecą. Tu ktoś pisze, że odmówiłby służby i wyśmiał osobę, która by kazała tam iść bez najważniejszego przedmiotu. Jak to czytacie, chłopaki, ze zdjęcia, to podziwiam za odwagę lub głupotę. Tu ktoś jeszcze dopisał, że bardziej wygląda na to, że góra boi się, że któryś z młodych nie wytrzyma presji na granicy i ostrzela grupkę koczujących pokojowo lekarzy i inżynierów.